Czytanie z księgi proroka Habakuka. Jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz? Wołam do Ciebie na pomoc, a Ty nie wysłuchujesz. Dlaczego ukazujesz mi niegodziwość i przyglądasz się nieszczęściu? Oto ucisk i przemoc przede mną, powstają spory, wybuchają waśnie. I odpowiedział Pan tymi słowami: Zapisz widzenie, na tablicach wyryj, by można było łatwo je odczytać. Jest to widzenie na czas oznaczony, lecz wypełnienie jego niechybnie nastąpi. A jeśli się opóźnia, tego oczekuj, bo w, krótk- bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Oto Słowo Boże.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu. Wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku.
Słysząc głos Pana, Serc nie zatwardzajcie.
Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Masa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najdroższy, przypominam ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w tobie od nałożenia moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, jego więźnia, lecz weź udział w trudach i w przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Zdrowe zasady, które posłyszałeś ode mnie, zachowaj jako wzorzec w wierze i miłości w Chrystusie Jezusie. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę. Alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy. Gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Carissimi fratelli e sorelle,
Umiłowani bracia i siostry,
il Vangelo parte di una richiesta di grande importanza.
Ewangelia zaczyna się od prośby o wielkiej doniosłości.
Gli apostoli chiedono a Gesù: accresci in noi la fede.
Apostołowie proszą Jezusa, przymnóż nam wiary.
E forse la preghiera che tutti noi dovremmo fare in questi tempi difficili.
Może to jest prośba, którą wszyscy powinniśmy kierować w tych trudnych czasach.
Ci sentiremo rispondere da Gesù:
Usłyszymy odpowiedź od Jezusa?
se aveste fede quanto un granello di senape, potreste dire a questo gelso: sii sradicato e traspiantato nel mare, ed esso vi ascolterebbe.
Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, moglibyście powiedzieć tej morwie, wyrwij się z korzeniami i przenieś się w morze, a ono by was posłuchało.
Non c'è bisogno di una grande fede, sembra dire Gesù.
Jezus zdaje się mówić, że nie trzeba wielkiej wiary.
Basta una fede piccola, ma che sia fede, ossia fiducia totale in Dio, più che in qualsiasi altra cosa come carriera, denaro, partito, clan e se stessi.
Wystarczy mała wiara, ale żeby to była wiara, czyli całkowite zaufanie pokładane w Bogu, a nie w czymś innym, jak karierze, pieniądzach, partii, klanie, w sobie samym.
Ci basta una fede autentica, poco ma essenziale, come è piccolo un granello di senape.
Wystarczy nam wiara autentyczna, mała, ale istotna, jak małe jest ziarenko gorczycy.
La fede è accettare, amare, vivere e adorare Gesù Cristo, vero uomo e vero Dio, persona storica e vivente nella sua Chiesa.
Wiara polega na tym, by przyjąć, kochać, adorować, żyć Jezusem Chrystusem, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, osobą historyczną i żyjącą w swoim Kościele.
Avere la fede cristiana e avere questa certezza di fondo, certezza non intellettuale, ma esistenziale e vitale.
Mieć wiarę chrześcijańską to mieć tę podstawową pewność, pewność nie intelektualną, ale egzystencjalną i witalną.
La fede è vivere in profonda e intima comunione con Dio ed essere al servizio umile e generoso di Lui e del prossimo.
Wiara to życie w głębokiej wspólnocie z Bogiem, to bycie na służbie pokornej, wspaniałomyślnej i Jemu, i bliźniemu.
Di questa fede ne basta un granello. Essa è capace di spostare anche le montagne.
Wystarczy ziarenko takiej wiary. Ona jest zdolna także przenosić góry.
Quanto è impressionante l'affermazione di Gesù.
Jak wielkie wrażenie robi to stwierdzenie Jezusa.
Il gelso è un albero con le radici poderose.
Morwa to drzewo o potężnych korzeniach.
Stradicarlo sarebbe una operazione difficilissima, se non Impossibile.
Wyrwać je z korzeniami byłoby operacją bardzo trudną, o ile nie niemożliwą.
La fede, Gesù sta dicendo, ha un potere incredibile davanti alle difficoltà e alla impossibilità della vita.
Wiara, jak mówi Jezus, ma niewiarygodną moc wobec trudności i wobec tego, co niemożliwe w życiu.
Subito dopo questa dichiarazione sorprendente, Gesù parla del servo chiamato a compiere il suo servizio ver- verso il padrone, anche quando rientra dal suo lavoro nel campo.
Po tym zaskakującym stwierdzeniu Jezus mówi o słudze, wezwanym, by pełnić swoją posługę wobec Pana, także wtedy, gdy wraca ze swojej pracy na polu.
Come possiamo mettere insieme queste due affermazioni, la potenza della fede e servire come servi inutili?
Jak możemy połączyć te dwa stwierdzenia o mocy wiary i o służbie jako słudzy nieużyteczni?
Ci sono tre punti per aiutarci.
Są trzy punkty, które mogą nam pomóc.
Il primo punto.
Pierwszy punkt.
La prima lettura tratta dal libro del profeta Abacuc ci offre una frase che è la chiave per capire il Vangelo di oggi.
Pierwsze czytanie, zaczerpnięte z księgi proroka Habakuka, podaje nam zdanie, które jest kluczem do zrozumienia dzisiejszej Ewangelii.
Lo, lo troviamo nell'ultima frase della lettura di Abacuc.
Znajdziemy to w ostatnim zdaniu z tego czytania z Habakuka.
Il giusto vivrà della sua fede.
Sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierze.
Gli apostoli avevano chiesto a Gesù: accresci in noi la fede.
Apostołowie prosili Jezusa, umocnij naszą wiarę.
Cosa è la fede? Come funziona la fede?
Czym jest wiara? Jak funkcjonuje wiara?
La fede cresce.
Wiara rośnie.
Parte da un granello di senape così piccolo che messo nella mano anche si vede.
Zaczyna się od ziarenka gorczycy, tak małego, że gdy się je położy na ręce, to nawet go nie widać.
È potente perché cresce fecondando il credente dal profondo.
A jest potężne, bo wzrasta, U- użyźniając jakby wierzącego od wewnątrz.
Cresce certamente con i sacramenti, cominciando con il battesimo, che deve essere fecondato, nutrito dal mistero dell'Eucaristia, meditando sulla parola di Dio, pregando, compiendo atti di carità.
Rośnie oczywiście przez sakramenty, zaczynając od chrztu, który ma być wzmacniany, karmiony przez Eucharystię, przez medytację Słowa Bożego, modlitwę, przez spełnianie uczynków miłosierdzia.
Aumenta tramite le sofferenze che mettono la, la fede alla prova.
Wzrasta poprzez cierpienia, które wystawiają wiarę na próbę.
Aumenta tramite la testimonianza della fede.
Wzrasta poprzez świadectwo wiary.
Così, e questo è il secondo punto, la fede diventa un dono di Dio che dà sapore al tutto. Il giusto vivrà della sua fede.
I tak, to jest drugi punkt, wiara staje się darem Boga, który nadaje smak wszystkiemu. Sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierze.
In ogni circostanza la fede ci illumina e ci guida.
W każdych okolicznościach wiara nas oświeca i prowadzi.
Quando sono al lavoro e quando riposo,
Kiedy jestem przy pracy i kiedy odpoczywam.
quando prego e quando servo.
Kiedy modlę się i kiedy służę.
La persona che vive per la sua fede non si distacca mai dal suo rapporto di fede con il Signore.
Osoba, która żyje dzięki swej wierze, nie odrywa się nigdy od swojej relacji wiary z Panem.
Agisce e vede tutto con gli occhi della fede.
Działa i widzi wszystko oczyma wiary.
Questo si porta al terzo punto.
To prowadzi nas do trzeciego punktu.
Ognuno di noi ha dei gelsi nella propria vita,
Każdy z nas ma jakieś morwy w swoim życiu.
cose difficili da vivere,
Rzeczy, z którymi ciężko żyć.
sofferenze, dubbi, fallimenti che continuiamo, che continuano a pesarci.
Cierpienia, wątpliwości, upadki, które wciąż nam ciążą.
Davanti a queste situazioni, un uomo può essere bloccato o può vivere grazie alla fede.
Wobec tych sytuacji człowiek może się zablokować albo może żyć dzięki wierze.
Vedendo un gelso, con la fede lo sradica.
Widząc morwę, swoją wiarą wyrywa ją z korzeniami.
La fede che annuncia San Paolo, in tutte queste cose noi siamo più che vincitori per virtù di colui che ci ha amati, Cristo Gesù, che è morto, anzi è risuscitato, sta alla destra di Dio e intercede per noi.
Wiara, którą głosi święty Paweł, w tym wszystkim je, jesteśmy zwycięzcami dzięki temu, który nas umiłował, Jezusowi Chrystusowi, który umarł, co więcej, zmartwychwstał, zasiada po prawicy Boga i wstawia się za nami.
Infatti, davanti ai gelsi della nostra vita, è Lui che li stradica, è Lui, Dio, che ci fa sedere, è Lui che ci serve.
I rzeczywiście to On wyrywa morwy z naszego życia. To On je wyrywa z, ko- z, z korzeniami. To On, Bóg, który każe nam usiąść i nam służy.
Così, davanti a tutto quello che Dio fa, ha fatto e fa per noi, veramente siamo servi inutili.
I rzeczywiście wobec tego wszystkiego, co Bóg uczynił i czyni dla nas, naprawdę jesteśmy sługami nieużytecznymi.
Nel greco originale inutile vuol dire privo di utile, cioè sempre, sen, senza pagamento.
W oryginale greckim nieużyteczny oznacza pozbawiony tego, co użyteczne, czyli zapłaty.
Commentando il Salmo centoquindici, che cosa renderò al Signore per quanto mi ha, mi ha dato? San Basilio Magno ci dà anche la risposta. Cito.
Komentując Psalm sto piętnasty, cóż oddam Panu za wszystko, co mi uczynił, święty Bazyli Wielki daje nam też odpowiedź. Cytuję.
Il salmista ha compreso i mol- moltissimi doni ricevuti da Dio. Dal non essere è stato condotto all'essere, è stato plasmato dalla terra e dato di ra- e donato di ragione.
Ha poi scro- scorto l'economia di salvezza a favore del genere umano, riconoscendo che il Signore ha dato se stesso in redenzione a posto di noi tutti.
Psalmista zrozumiał tak liczne dary otrzymane od Boga, że z niebytu został przeprowadzony do bytu, że został ukształtowany z ziemi i obdarzony rozumem. Później dostrzegł ekonomię zbawienia na rzecz rodzaju ludzkiego, uznając, że Pan dał samego siebie na okup za, za nas, w zamian za nas wszystkich.
Che cosa dunque renderò al Signore? Non sacrifici né olocausti, ma tutta la mia, vita, la mia stessa vita. Per questo dice, alzerò il calice della salvezza, chiamando calice il patire nel combattimento spirituale, il resistere al peccato sino alla morte.
Co więc oddam Panu? Nie ofiary całopalne, nie ofiary, ale całe moje życie. Dlatego mówi, podniosę kielich zbawienia, nazywając kielichem cierpienie w walce duchowej, opieranie się grzechowi aż do śmierci.
Carissimi fratelli e sorelle in Cristo, tornando al nostro servizio nel campo del Signore, davanti ai eccelsi che si aspettano, ravviviamo il dono di Dio che è in noi, cioè la fede, come si esorta a fare San Paolo nella sua seconda, let- nella seconda lettura di oggi.
Umiłowani bracia i siostry, wracając do naszej posługi w, na polu pańskim, wobec morów, które na nas czekają, ożywmy dar Boży, który jest w nas, czyli wiarę, jak zachęca nas święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu.
Non vergognati dunque di dare testimonianza al Signore, ma con la forza di Dio soffri come me per il Vangelo.
Nie wstydź się świadectwa Pana naszego, ale mocą Bożą cierp tak jak ja dla Ewangelii.
Custodisci mediante lo Spirito Santo che abita in noi il deposito prezioso della fede che ti è stato affidato.
Strzeż depozytu wiary, który został Ci powierzony za pomocą Ducha Świętego.
Non vergogna, non vergogniamoci di dare testimonianza al Signore nostro.
Nie wstydźmy się dawać świadectwa naszemu Panu.
Soffriamo per il Vangelo e per i suoi santi insegnamenti che abbiamo ricevuto in Cristo Gesù.
Znoś, znośmy cierpienia dla Ewangelii i dla świętej nauki, którą otrzymaliśmy w Jezusie Chrystusie.
Così sia.
Niech tak się stanie.
Vi prometto di pregare per voi perché ciò che ho seminato nei vostri cuori cresca.
Obiecuję wam, że będę się modlił za was, żeby to, co zasiałem w waszych sercach, wzrastało.
Vi chiedo anche voi di pregare per me,
Proszę także was o modlitwę za mnie,
perché il Signore accresca la mia fede.
aby Pan też powiększył moją wiarę.